Siemanko, z tej strony Dawid. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak obecnie wygląda mój portfel inwestycyjny. Dużo się w nim ostatnio zmieniło, też sporo aktywów sprzedałem, sporo aktywów kupiłem. Także dzisiaj szczegółowo omówię Wam, dlaczego podjąłem takie decyzje. No i przede wszystkim od dzisiaj rozpoczynamy serię, w której będę inwestował co miesiąc w określone spółki z polskiej giełdy. Jakie to będą kwoty oraz jakie to będą spółki, no tego wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Standardowo stałych widzów zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz komentarza dla YouTube'owego algorytmu, no a nowych o zasubskrybowanie tego kanału, no bo jak widzicie ponad dziewięćdziesiąt procent jeszcze tego nie robi, więc każda subskrypcja tutaj pomaga docierać moim filmom do nowych widzów. Przypominam jeszcze o ofercie partnera tego kanału i odcinka, czyli X T B, gdzie do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie inwestujecie bez żadnych dodatkowych prowizji. Znajdziecie w X T B oczywiście wszystkie spółki, o których dzisiaj będę mówił. No a wpisując podczas rejestracji kod Dawid, otrzymasz kurs inwestowania od podstaw. Wszystkie szczegóły standardowo znajdziecie w przypiętym komentarzu oraz opisie do tego odcinka. No a teraz, nie przedłużając, zaczynamy. A dzisiejszy film zaczniemy od omówienia całości mojego portfela, którego wartość w momencie nagrywania wynosi osiemdziesiąt trzy tysiące sto trzydzieści osiem złotych. Natomiast w tym uwzględniona jest również gotówka na poziomie trzy tysiące pięćdziesiąt osiem złotych. Taki kapitał w tej chwili po sprzedaży wcześniejszych E T F-ów pozostał mi jeszcze do dyspozycji i na dzień nagrywania jeszcze go no po prostu nie wydałem, nie zakupiłem żadnych spółek. No i jak wygląda mój portfel? Przede wszystkim dzieli się na trzy główne grupy aktywów. Pierwsza to są akcje z G P W, drugie to są E T F-y zagraniczne, a trzecie to są nasze polskie obligacje skarbowe. Wszystkie to są trzyletnie T O S, które mają oprocentowanie odpowiednio sześć przecinek osiemdziesiąt pięć procent oraz sześć przecinek czterdzieści procent. No i najważniejsze zmiany przede wszystkim, jakich dokonałem w tym portfelu, to pozbycie się zdecydowanej większości E T F-ów. Zgodnie z tym, co pisaliście w komentarzach, część moich E T F-ów się po prostu ze sobą niepotrzebnie pokrywała, tak jak na przykład S and P pięćset pokrywał się z E T F-em, który odwzorowywał spółki z rynków rozwiniętych, no bo tam Stany Zjednoczone stanowiły ponad sześćdziesiąt procent, więc w zasadzie i tak główna, lwia część tego indeksu stanowiły Stany Zjednoczone, więc bez sensu było ładować kapitał dwa razy w to samo, więc w tym cza-, samym czasie po prostu przekształciłem część tych E T F-ów, posprzedawałem je, a co za tym idzie, dokonałem zakupów S and P pięćset. No i korzystając tutaj z korekt, naszą karuzelę ceł, które rozpoczął Donald Trump, ja bezlitośnie sobie wykorzystałem, kupiłem za ponad dziesięć tysięcy złotych te E T F. No i można powiedzieć, że tutaj już w perspektywie ostatniego tygodnia rynek, tendencja na S and P pięćset się odwróciła i cały wypracowany zysk, który tutaj widzicie na dzień dzisiejszy, tysiąc pięćset dwadzieścia cztery złote, to jest w zasadzie tygodniowy bilans. A obecnie moja wartość, jeżeli chodzi o S and P pięćset, wynosi dwadzieścia trzy tysiące trzysta dwadzieścia pięć złotych w zaokrągleniu w górę.
Drugim E T F-em, który zostawiłem, no to jest iShares Core M S C I M I M I U C I T S E T F i jest to E T F, który odwzorowuje po prostu rynki wschodzące. On stanowi trochę mniejszą część portfela, bo cała jego wartość to niecałe osiem tysięcy złotych. Od początku w zasadzie, kiedy go mam, zarobił mi sześćset czterdzieści, niecałe osiem złotych. I na tym E T F-ie dawno nie dokonywałem żadnych zmian, ale myślę, że w niedługim czasie po prostu też część kapitału do niego przerzucę. Natomiast największe zmiany, jakie się pojawiły u mnie w portfelu, no to rozbudowany portfel akcji z G P W. No i tutaj, jak możecie sobie zobaczyć, w narzędziu myfund stworzyłem osobny portfel inwestycyjny, który dotyczy tylko i wyłącznie polskich spółek. Część z nich już znajdowała się w nim podczas nagrywania poprzedniego podsumowania mojego portfela, natomiast ja w międzyczasie dokonałem zakupów oraz, y, wybrałem też nowe spółki do niego i w tej chwili mój portfel składa się z ośmiu spółek, w których w skład wchodzi Asseco S E, Grupa Kęty, K G H M, Kruk, L P P, NEUCA, e, Playway oraz P Z U. No i jak możecie sobie tutaj zobaczyć, od początku istnienia tego portfela stopa zwrotu wynosi zawrotne dziewiętnaście przecinek osiem procent. No jest to wartość kosmiczna, e, tym bardziej, że horyzont inwestycyjny mam średnioterminowy, tak myślę, że od dwóch do pięciu lat, w zależności od tego, co się będzie działo na rynkach oraz oczywiście w zależności od tego, co się będzie działo u mnie w prywatnym życiu, bo być może te środki będą mi potrzebne na rozwój biznesu, tego jeszcze nie wiem. W tej chwili po prostu wszystkie nadwyżki finansowe staram się inwestować w giełdę, no bo gdzieś tam tę poduszkę finansową mam zabezpieczoną. E, natomiast warto podkreślić, że ten portfel, pierwszy w zasadzie akcja została kupiona tutaj dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli lekko ponad pół roku ten portfel ma. W tym czasie wygenerował zysk na poziomie dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych i dwadzieścia trzy grosze. Oczywiście zysk będzie zrealizowany tylko wtedy, gdybym dzisiaj go sprzedał. Może się okazać, że za trzy dni ta giełda runie i wszystko będzie stratą. Natomiast no, na dzień nagrywania po prostu tak to się prezentuje. Stopa zwrotu dziewiętnaście przecinek osiem procent, a zysk na poziomie dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych, a łączna wartość tego portfela wynosi dziesięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych w zaokrągleniu do góry. No i oczywiście sto procent jego stanowią właśnie akcje z G P W. A jeżeli chodzi o, e, procentowy podział, no to największą część stanowi tutaj Asseco S E osiemnaście i sześć procent, dalej K G H M czternaście i cztery procent, P Z U trzynaście przecinek dziewiętnaście procent, NEUCA trzynaście przecinek osiem procent, Grupa Kęty dwanaście przecinek sześćdziesiąt siedem procent, L P P dziewięć przecinek trzydzieści osiem procent, Playway dziewięć przecinek trzydzieści siedem procent oraz Grupa Kruk dziewięć przecinek trzydzieści jeden procent.
E, Dajcie znać w ogóle w komentarzu, co sądzicie o moim portfelu, jeżeli chodzi o dobór polskich spółek. Nie ukrywam, że mam też, e, w głowie kolejne zakupy. Jedną z takich spółek, którą gdzieś tam od jakiegoś czasu rozważam, jest Rainbow oraz troszeczkę bardziej nastawiam się również na spółki z rynku deweloperskiego oraz budowniczego, no właśnie ze względu na to, że Rada Polityki Pieniężnej decyduje się na obniżenie stóp procentowych, no a co za tym idzie, może się okazać, że tutaj deweloperzy znowu zaczną na tym nieźle zyskiwać, ruszy znowu przemysł budowlany, wszystko będzie się napędzać, no a co za tym idzie, właśnie wartość tego sektora również powinna w czasie rosnąć. No ale tutaj opinię zostawiam ekspertom, e, dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. No i jakie w ogóle wy macie plany tutaj inwestycyjne, jak wygląda wasz portfel, chętnie o tym poczytam, powymieniam się opiniami w komentarzach, także jak macie coś ciekawego do napisania, no to śmiało. No i chciałem Wam jeszcze raz pokazać, e, narzędzie Warren A I od InvestingPro, e, dzięki któremu zdecydowanie łatwiej i szybciej jestem w stanie, mm, znajdować najważniejsze informacje dotyczące spółek czy E T F-ów, które mnie po prostu interesują. No i tutaj zapyt-, zadałem mu proste polecenie: przygotuj mi analizę techniczną tych trzech spółek z G P W, biorąc pod uwagę, że inwestuję w nie od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a mój horyzont inwestycyjny to trzy do pięciu lat. No i wymieniłem tu grupę P Z U, grupę KĘTY oraz NUEKA i dostałem taką wiadomość. Jeżeli chodzi o szybką diagnozę techniczną trzech spółek, P Z U, grupa KĘTY i NUEKA, na tle wejścia w inwestycje od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no i mojego horyzontu trzy do pięciu lat, najmocniej dziś błyszczy P Z U z prawie trzydziestoośmioprocentowym zwrotem year to date, czyli od początku roku do dzisiaj, podczas gdy NUEKA notuje wyraźną zadyszkę. Przyjmijmy perspektywę średnioterminową, ale startujemy od krótkoterminowych sygnałów technicznych. No i tutaj tak się prezentuje podsumowanie, e, od początku w zasadzie tego roku. Sygnały techniczne, które przy P Z U mówią, no sugerują, żeby po prostu kupować. Przy grupie KĘTY również tutaj, żeby kupować. Natomiast przy, e, NUECE wszystko mówi, żeby po prostu sprzedawać, że spółka jest pod presją i że tutaj optymizmu kompletnie nie widać. Natomiast ja w tym, w moim portfelu tę NUEKę trochę traktuję jako spółkę, która no jest teraz w dosyć głębokim kryzysie. No i wierzę w to, że jest w stanie się po prostu odbić, no i dzięki temu właśnie wypracować ponadprzeciętne zyski. No bo nie wiem, czy widzieliście wcześniej, P Z U, odkąd go <laughs> zacząłem kupować, wygenerowało już ponad czterdzieści procent, e, zysku. Także jest to kosmiczny wynik. No i na dokładny zabieg, na dokładną taką samą sytuację liczę właśnie trzymając w portfelu NUEKę i cały czas kupując ją na dosyć solidnych spadkach. No i jeżeli chodzi tutaj o P Z U, sygnały krótkoterminowe, wszystkie istotne interwały, dzienny, tygodniowy, miesięczny pokazują strong buy, R S I na poziomie sześćdziesiąt dwa przecinek dwa nie wskazuje jeszcze na przegrzanie, na przegrzanie, a kurs jest blisko historycznego maksimum dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa procent pięciodwutygodniowego high. Zwrot od początku roku to trzydzieści siedem przecinek osiem procent i jest to wynik ponadprzeciętny w skali WIG dwadzieścia, natomiast, e, W ostatnie trzy lata to jest sto sześćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent, a pięcioletni zysk to aż dwieście pięć przecinek dziewięć procent. No i jeżeli chodzi o podsumowanie, no to technicznie i fundamentalnie P Z U to aktualnie lider dla inwestora długoterminowego, solidny kandydat do utrzymania. Jeżeli chodzi o grupę Kęty, no to tutaj również mamy takie podsumowanie tutaj zwrotów, jak to od początku roku w perspektywie trzech, pięciu od początku roku się zachowało. No i dodatkowo, e, informację mamy taką, że prognozy przychodów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok to jest plus czternaście procent, wyglądają korzystnie, co uwiarygodnia potencjał na kolejne lata. No i w podsumowaniu możemy przeczytać, że grupa Kęty to spółka, która historycznie nagradza cierpliwość, technicznie przewaga kupujących na dłuższych interwałach. No i najciekawsza z tych trzech spółek w aktualnej sytuacji, czyli NUECA, techniczna zadyszka, fundamenty pod presją, sygnały krótkoterminowe, wszystkie mówią, żeby po prostu sprzedawać. Zwrot od początku roku to w zasadzie strata na poziomie osiemnaście przecinek jeden procent, długoterminowo trzyletni zwrot to minus cztery przecinek jeden procent, pięcioletni to prawie pięćdziesiąt procent. No i kurs odbił się od minimum, ale technicznie rynek pozostaje negatywnie nastawiony. No i tutaj R S I na poziomie czterdzieści przecinek osiem procent, blisko poziomu wyprzedania, ale jeszcze nie sygnalizuje odwrócenia trendu. No i podsumowując, z perspektywy technicznej krótkoterminowej sentyment jest negatywny, natomiast długoterminowo jest potencjał do odbicia, ale wymaga cierpliwości i odporności na zmiany. E, podsumowanie techniczne i inwestycyjne. P Z U najmocniejszy sygnał techniczny i fundamentalny trzymać. Grupa Kęty solidny wzrost, technicznie korzystne sygnały na tygodniach, miesiącach, trzymać lub dokupić na korektach oraz NUECA, rynek nie wybacza słabości, trend negatywny, obserwować i rozważać dalsze ruchy przy pojawieniu się pierwszych sygnałów odwrócenia. E, no i tak w zasadzie tutaj jednym prostym poleceniem dostałem taką uproszczoną analizę techniczną, jeżeli chodzi o te trzy spółki, które sobie po prostu wybrałem. Jeżeli wy również chcielibyście sprawdzić, jakie funkcjonalności posiada InvestingPro, no to link zostawiam w przypiętym komentarzu oraz opisie do tego odcinka. Tam możecie sobie wszystko przeczytać, a jeżeli zdecydujecie się po prostu, e, żeby InvestingPro kupić, no to wtedy wspieracie też mój kanał i pomagacie mi się dalej rozwijać. Co jeszcze ciekawego znajdziemy tu w InvestingPro? Mamy takie coś jak zakładka lista obserwowanych spółek i tutaj sobie ręcznie możemy, e, no, wrzucić w zasadzie dowolne spółki z, ze wszystkich rynków, e, i je obserwować. No i tak jak Wam wcześniej mów-, pokazywałem w poprzednim odcinku, jest tutaj takie coś jak etyka wartości godziwej oraz wartość godziwa według InvestingPro. Jest to świetne narzędzie, które na podstawie wszystkich wskaźników mówi nam, jak w tej chwili, e, jaka jest w tej chwili sytuacja danej spółki. No i tutaj jeżeli chodzi o Rainbow, no to jest to wyceniane jako wartość godziwa, a potencjalny wzrost według analityków to jest około dziesięć procent.
P Z U jest niedoszacowane, natomiast wartość godziwa według analityków, w krótkim terminie oczywiście, to jest około spadek na poziomie około dziesięć procent, czyli taka delikatna korekta może się pojawić. Natomiast wartość godziwa według InvestingPro to aż wzrost aż o dziewiętnaście przecinek siedem procent. No i tutaj ciekawe się zapowiada, które z tych scenariuszy sprawdzi się bardziej, czy jednak ta wartość godziwa według analityków, czy jednak ta wartość godziwa w InvestingPro, za którą odpowiada sztuczna inteligencja. No i jeżeli chodzi na przykład o Nuekę, to tutaj spółka według, e, wartości godziwej jest niedoszacowana. No i według analityków może to być wzrost na poziomie dwudziestu pięciu i jeden procent, natomiast według, e, InvestingPro wzrost na poziomie dwudziestu przecinek siedmiu procent. No i dokładnie w taki sposób możecie sobie analizować po prostu każdą ze spółek. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji, to po prostu możecie sobie kliknąć i tutaj dostajecie no w zasadzie wszystkie informacje, które są Wam potrzebne, czyli jeszcze raz to wartość godzina, godziwa, jest, e, profil spółki dokładnie opisany, jest sprawozdanie finansowe. E, możemy sobie tutaj porównać branżę oraz kapitalizację danych spółek, aktualności, co się aktualnie dzieje ze spółką, jakie informacje mamy, no i też gotowe modele finansowe, których możemy sobie przeczytać po prostu opinię. Więc no, narzędzie jest bardzo rozbudowane i zdecydowanie oszczędza dużo czasu, jeżeli chodzi o wybór konkretnych spółek. No i w tym odcinku to wszystko. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Jakie macie uwagi odnośnie na przykład mojego portfela? Czy są jakieś spółki, których nie wspomniałem, a warto teraz uwzględnić? Lub być może jakieś spółki, które warto by teraz na przykład było sprzedać, zrealizować, yy, zysk. E, no i być może zainteresować się czymś innym. Komentarze są do Waszej dyspozycji. A ja już bez przedłużania. Dzięki za oglądanie. Miłego popołudnia. Na razie.